My zostaliśmy świetnie tutaj przyjęci i za to bardzo serdecznie dziękuję. Po pierwsze Piotrowi Borysowi za to, że nas namówił do tego, żebyśmy się tutaj pojawili. No i tak się składa, że tutaj po pierwsze nakręcimy scenę otwierającą film, z tego powodu bardzo ważną, i jedną z końcowych, ale kluczową scenę filmu. Pierwsza będzie miała miejsce w hucie. I tutaj wielkie podziękowania dla szefów huty KGHM-u, dlatego że było bardzo trudno znaleźć działającą hutę, która pozwoliłaby nam wejść całym sprzętem, z ludźmi i pozwolić realizować film. No i też doskonałe udogodnienia w Legnicy. Wiem, że skomplikowaliśmy trochę życie i zamknęliśmy ulicę na jakiś czas, ale dzięki temu w Legnicy powstanie kawałek Berlina. I tutaj właśnie w Legnicy będziemy realizowali scenę na Checkpoint Charlie. My szukaliśmy miejsca w wielu miastach w Polsce, które architektonicznie przypominałoby ten fragment Berlina, gdzie było przejście graniczne. No i tak się składa, że to miejsce w Legnicy ma podobny układ ulicy, podobne zabudowanie, podobną architekturę i stosunkowo łatwo było go adaptować do tego, żeby potem w filmie do złudzenia przypominał ten kawałek Berlina.
A ilu aktorów, ilu statystów zagra w tych scenach legnickich?
W Legnicy zagrają głównie nasi aktorzy amerykańscy, dlatego że to oni będą mieli taką kluczową jakby scenę. Zagra też kilkudziesięciu statystów.
Mam nadzieję, że już przylecieli.
<laughs> Tak. Miał być tutaj z nami jeden z aktorów, ale są jakieś podobno fatalne w Düsseldorfie warunki pogodowe i samolot mu nie odleciał. I czekamy na niego i mamy nadzieję, że doleci z odpowiednim wyprzedzeniem. Ale tak jak powiedziałem, kilku, zwłaszcza amerykańskich aktorów i kilkudziesięciu statystów.
I też aktorzy rosyjscy.
Czyli główny bohater w tej scenie legnickiej przy hucie, czy tutaj nie jest?
Nie, główny.
A jaka jest polska główna obsada, jeśli możecie Państwo przypomnieć?
Znaczy my tą obsadę oprócz Marcina Dorocińskiego, który zagra pułkownika Kuklińskiego, trzymaliśmy do tej pory w tajemnicy. I chyba publicznie pierwszy raz tutaj w ogóle powiemy, jaka jest reszta nazwisk, ale myślę, że możemy sobie tutaj na to pozwolić. Żonę pułkownika Kuklińskiego zagra Maja Ostaszewska. Zagra też pan Globisz, zagra Mirosław Baka, zagra Paweł Małaszyński. Kolejną listę aktorów będziemy powoli dozować publiczności, powoli te nazwiska wymieniać, więc dzisiaj to już wszystkie nazwiska.